To ty, Olga? Zbladła teściowa. 5 lat temu wyrzuciła mnie ciężarną na ulicę, a wczoraj kupiłam ich dom na licytacji za długi. Kochanie, uratowałaś nas. Powiedział były mąż, który wtedy tylko milczał, patrząc jak płacze na schodach, a teraz rzucił się, by mnie przytulić. Uśmiechnęłam się i powiedziałam: zasubskrybuj kanał, a zanim zaczniemy historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego oglądania. Białe drzwi nie zmieniły się ani trochę. Te same, które widziała 5 lat temu, gdy wchodząc przez nie, zostawiła za sobą resztki swojej godności i złudzeń. Wtedy była w ciąży, zrozpaczona, pozbawiona nadziei, a teraz trzymała w dłoni dokumenty i decyzję, która zmieni wszystko. Olga Nowak stanęła przed wejściem do domu, który niegdyś dzieliła z mężczyzną, którego nie potrafiła ani znienawidzić, ani przebaczyć. Dom wystawiono na licytację z powodu bankructwa. Ona go kupiła. Nie po to, by się zemścić, przynajmniej tak sobie powtarzała, ale żeby odzyskać kontrolę nad częścią przeszłości, która zbyt długo ją prześladowała. Weszła po schodach wolno, spokojnie, z obojętnością, która nie była prawdziwa, ale wypracowana przez lata terapii, bezsennych nocy i ciszy, którą uczyła się akceptować. Każdy krok był cięższy niż poprzedni, nie z powodu zmęczenia, lecz z powodu wspomnień, które czaiły się tuż za nią, gotowe ponownie zaatakować. Drzwi otworzyły się niespodziewanie szybko, jakby ktoś stał za nimi i czekał. Szymon Trzebiński. Nie od razu go rozpoznała. Twarz, kiedyś pełna pewności siebie, teraz była napuchnięta, zmęczona, z oczami zapadniętymi w głąb. Jego ciało przybrało na wadze, ale to nie tłuszcz, lecz smutek go deformował. Ramiona zwisały, jakby ciężar lat był nie do zniesienia. Olga? Zapytał, jakby nie wierzył własnym oczom. Jego głos był bardziej powietrzem niż dźwiękiem. Jestem nową właścicielką tego domu, powiedziała spokojnie, wyciągając przed siebie teczkę z dokumentami. Przyszłam omówić wyprowadzkę. Nie było w jej głosie gniewu. Nie było też czułości. Tylko zimna, lodowata precyzja. Szymon zamarł. Wziął dokumenty drżącą ręką. Przeglądał je, ale nie widział liter. Tylko fragmenty przeszłości, które wracały w formie obrazów. Ona płacząca, ona wychodząca, on nic nie mówiący. To niemożliwe, wykrztusił. Dom został zlicytowany. Ja go kupiłam, powtórzyła bez emocji. W korytarzu za nim pojawiła się ona, Helena Trzebińska, matka Szymona. Twarz miała napiętą, pełną niedowierzania i pogardy. Spojrzała na Olgę jak na cień, który powinien był zniknąć już dawno temu. To jakiś żart? Zapytała z irytacją, próbując zapanować nad głosem. Macie 30 dni na opuszczenie posesji, odpowiedziała Olga.
Ani na chwilę nie odwróciła wzroku. Helena skrzyżowała ramiona. Jej duma nie pozwalała na pokorę. Była kobietą przyzwyczajoną do kontroli. A teraz, pierwszy raz, musiała słuchać tej, którą wcześniej traktowała jak intruza. Możemy porozmawiać? Szymon zrobił krok do przodu. Jego głos miał w sobie coś błagalnego. Olga spojrzała mu prosto w oczy. Miałeś 5 lat na rozmowę. Nie chciałeś jej. To wystarczyło. W jednym zdaniu zamknęła wszystko. Pretensje, żale, niewypowiedziane pytania. Było już za późno. Dla niego. Dla nich. Szymon odwrócił wzrok. Miał wrażenie, że powietrze stało się gęste. Gdyby Helena nie stała za nim, może by upadł. Jej obecność była jedynym, co trzymało go w pionie. Choć nie potrafił już powiedzieć, czy to dobrze. Więc to tak? Po prostu przychodzisz i nas wyrzucasz? Spytała Helena z cieniem drwiny. Chcesz zemsty? Nie interesuje mnie zemsta. Interesuje mnie porządek, odpowiedziała Olga. Nie dodała, że porządek, którego potrzebuje, nie zaczyna się w tym domu, ale tu się kończy. Szymon spojrzał znów na dokumenty, jakby szukał tam innego zakończenia tej historii. To nie musiało się tak skończyć, szepnął. Ale tak się skończyło, odparła. Między nimi zawisła cisza, która była bardziej wymowna niż wszystkie ich wcześniejsze kłótnie. Olga zrobiła krok w tył, nie odrywając wzroku od twarzy, które kiedyś znała aż za dobrze. Masz prawnika? Spytała Helena z nagłym błyskiem. Mam wszystko, co trzeba. Wszystko odbyło się legalnie. Ton Olgi był pewny, choć gdzieś głęboko czuła, jak żołądek jej się zaciska. Nie z wątpliwości, ale z emocji, które próbowały się przebić. To się jeszcze nie skończyło, wysyczała starsza kobieta. Olga spojrzała na nią chłodno. Skończyło się 5 lat temu. Teraz tylko zamykam drzwi. I odwróciła się. Weszła do środka, powoli, krok za krokiem. Przestrzeń, która kiedyś była jej domem, teraz wyglądała obco. Inaczej pachniała, inaczej brzmiała. Meble nie były te same, ale duchy przeszłości nadal tam były. W ścianach, w drzwiach, w podłodze. Każdy zakamarek przypominał jej coś, czego nie chciała pamiętać. Zatrzymała się przy kuchennym blacie, dotykając palcami drewna, jakby sprawdzała, czy jeszcze żyje. Szymon stał w progu, bez ruchu.
Chcesz wszystko zabrać, prawda? Spytał cicho. Nie, tylko to, co moje. Wiedział, że nie chodzi o przedmioty. Nigdy nie chodziło. Gdzie teraz mieszkasz? Zapytał, nie wiedząc czemu. Tam, gdzie nie ma was. Chciał coś powiedzieć. Przeprosić? Wytłumaczyć się? Ale każde słowo wydawało się niewłaściwe. Ona nie potrzebowała jego słów. Już nie. Helena weszła za nim i wyciągnęła telefon. Zadzwonię do adwokata. Zrób to, powiedziała Olga, odwracając się do nich. Ale nie licz na cud. Po chwili była już przy drzwiach wyjściowych. Otworzyła je, wypuściła powietrze i spojrzała jeszcze raz na Szymona. Jego twarz była bezbronna. Pamiętasz, co mi powiedziałeś, kiedy odchodziłam? Spytała nagle. Nie odpowiedział. Nie potrafił. Zniknij, dodała. Teraz twoja kolej. I wyszła, zostawiając za sobą nie tylko mężczyznę i kobietę, którzy zniszczyli jej życie, ale też miejsce, w którym zaczęła się historia, którą postanowiła dokończyć na własnych zasadach. Ale gdy schodziła po schodach, jej telefon zawibrował. Spojrzała na ekran. Wiadomość od nieznanego numeru. Nie powinnaś wracać. Zatrzymała się. Puls przyspieszył, ale twarz pozostała kamienna. Ktoś wiedział, że wróciła. I komuś bardzo się to nie podobało. Kazimierz Trzebiński stał na szczycie schodów. Nie było w nim dawnej energii, którą pamiętałam. Zamiast niej dostrzegałam ciężar lat i decyzji, których nie potrafił naprawić. Jego oczy były zmęczone, ale nie unikające. Patrzył na mnie wprost, jak ktoś, kto w końcu zrozumiał konsekwencje własnego milczenia. Kupiłaś ten dom? Zapytał, nie patrząc na pozostałych. Tak, odpowiedziałam pewnie. Nie zapytał dlaczego. Nie próbował negować faktów, nie szukał winy w okolicznościach czy dokumentach. Skinął głową wolno, jakby w ten sposób potwierdzał rzeczywistość, która i tak już była przesądzona. W takim razie nie ma o czym dyskutować, dodał po chwili. Helena ruszyła w moją stronę z wymuszonym uśmiechem, który pamiętałam aż nazbyt dobrze. Głos miała miękki, rozciągnięty jak cukier, którym próbuje się przykryć truciznę. Olguś, kochanie, życie jest pełne błędów. Każdy z nas ma swoje momenty słabości. Może zostawmy wszystko, co było za nami. Jesteś częścią rodziny, zawsze byłaś. Zatrzymała się zbyt blisko. Pachniała tą samą wodą perfumowaną, której zapach towarzyszył mi, gdy płakałam w łazience 5 lat temu, próbując uspokoić bijące serce, żeby dziecko go nie poczuło.
Nazwała mnie pani pasożytem, przypomniałam. Powiedziała pani, żebym wyszła z tym, co mam na sobie i w brzuchu. I wyszłam. Byłam wtedy w ciąży. Pamięta pani? Jej powieki zadrżały, ale usta zachowały pozór łagodności. Bałam się, odpowiedziała miękko. Byłam pod wpływem emocji. Wiesz, jakie wtedy panowały napięcia. Chciałam chronić mojego syna. Ciebie też, choć tego nie widziałaś. Ale to minęło. Teraz możemy zacząć od nowa, odbudować więzi. Odbudowałam wszystko sama, przerwałam jej. A wy robiliście wszystko, żeby udawać, że mnie nigdy nie było. Szymon zrobił krok w moją stronę. Stał wyprostowany, jakby chciał dodać sobie powagi, której już nie miał. A Daria? Zapytał cicho. Mogę ją poznać? Spojrzałam na niego długo, aż jego spojrzenie zaczęło się chwiać. Teraz pamiętasz, że masz córkę? Ja nie wiedziałem, jak cię znaleźć. Głos mu się załamał. Mama powiedziała, że zniknęłaś, że nie chcesz mieć z nami nic wspólnego. I ty? W co wierzyłeś? Dopytałam. Czekałeś 5 lat w milczeniu, żadnego kroku, żadnego pytania, żadnej próby. Złapał oddech, ale nie znalazł odpowiedzi. Helena weszła między nas jak tarcza. Uważaj na ton, Olga, syknęła. Jesteśmy twoją rodziną. Nie zachowuj się, jakbyśmy byli wrogami. Nie jesteście rodziną, odpowiedziałam, wycofując się o krok. Jesteście obcymi ludźmi, którzy wciąż wypowiadają moje imię, jakby mieli do niego prawo. Nosicie winę, ale udajecie, że to troska. Szymon przymknął oczy, a jego ramiona opadły jeszcze niżej. Nie bronił się. Nie zaprzeczał. Może pierwszy raz w życiu naprawdę słuchał. Z tyłu rozległ się głos Kazimierza. Spokojny, stłumiony, lecz stanowczy. Ma rację. Wszyscy odwrócili się w jego stronę. Helena jakby nie mogła zrozumieć, co właśnie usłyszała. Co ty mówisz? Spytała ostro. To, co trzeba było powiedzieć dawno temu, odpowiedział. Zszedł powoli ze schodów, mijając ich bez zatrzymywania się. Ja też mam w tym swoją winę. Widziałem, co się dzieje. Powinienem był reagować. Nie zareagowałem. To wystarczy, żeby teraz zamilknąć i zaakceptować wszystko, co ona postanowi. Helena uniosła podbródek. Więc tak po prostu oddasz dom? Oddasz wszystko, co budowaliśmy?
Nic nie zostało zbudowane, odpowiedział cicho. To, co widzisz, to ruiny. Szymon zrobił krok do ojca. Tato. Nie, synu. Kazimierz przerwał mu, nie podnosząc głosu. Ty straciłeś najwięcej, ale nie walczyłeś o nic. A kiedy człowiek nie walczy, nie ma prawa domagać się tego, co zostało utracone. Stanął przede mną. Olga, ten dom jest twój. Jeśli zechcesz, możemy wynieść się jeszcze dziś. Nie będę z tobą walczył. Jego słowa nie miały w sobie żalu. Były gorzką zgodą. Zapanowała cisza. Gęsta, ciężka, ale inna niż wcześniej. Teraz nikt się za nią nie chował. Każde spojrzenie ujawniało to, co wszyscy próbowali zatrzymać pod powierzchnią. Żal, strach, złość, wyrzuty sumienia. Szymon mówił pierwszy. Chcę ją zobaczyć. Powtórzył tym razem twardo. Daria to moja córka. Masz rację, byłem bierny, wiem. Ale to się nie zmienia. Chcę ją poznać. Nie jesteś gotowy, powiedziałam, nie odwracając wzroku. Nie wiesz, czego chcesz. Nie wiesz, co to znaczy być ojcem. Nie chodzi o geny. Chodzi o obecność. Mogę spróbować. Brzmiało jak ostatnia prośba. Problem w tym, że ja nie chcę, żebyś próbował na niej, odpowiedziałam. Nie zasłużyłeś, żeby zaczynać od czystej karty. Helena wybuchła. Nie masz do tego prawa. Nie możesz nam odebrać wnuczki. Spojrzałam na nią lodowato. Odeszliście od niej pierwszego dnia. Teraz to konsekwencje. Kazimierz westchnął i odwrócił się do Heleny. Przestań. Nie możesz wymagać wdzięczności za coś, czego nie dałaś. Jej twarz pobladła, jakby ktoś uderzył w fundamenty jej tożsamości. Wtedy zrozumiałam, że ta rodzina nie była monolitem. Była konstrukcją utrzymywaną na sekretach, wymuszonej lojalności i milczeniu. A teraz zaczynała pękać. Nie przeze mnie, ale przy mnie. Szymon uderzył pięścią w balustradę. Chcę naprawić to, co zrobiłem. To nie jest kwestia chcenia, odparłam. Tylko tego, czy potrafisz. Nasze spojrzenia spotkały się na dłużej niż było wygodne. W jego oczach po raz pierwszy zobaczyłam żal, nie obronę. Kazimierz przerwał ciszę, patrząc na mnie z powagą. Olga, jeśli będziesz chciała, mogę porozmawiać z Darią. Nie jako dziadek, ale jako ktoś, kto chce zdobyć jej zaufanie od początku.
Bez oczekiwań. Jego ton był inny niż pozostałych. Nie błagał, nie naciskał. Proponował. Zastanowiłam się przez chwilę, zanim odpowiedziałam. Może kiedyś. Szymon opuścił głowę. Helena odwróciła się, jakby na moment zabrakło jej powietrza. Kazimierz stał niewzruszony, jak ktoś, kto wiedział, że to dopiero prolog do czegoś większego. Zrobiłam krok do drzwi, tym razem nie uciekając, lecz kończąc rozmowę. Wracam do domu. Jutro przyślę oficjalne pismo o wyprowadzce. Szymon ruszył w moją stronę, jakby chciał mnie zatrzymać, ale w połowie drogi zwolnił i stanął bezradnie. Olga, zaczął. Nie teraz. Otworzyłam drzwi i wyszłam. Schody były te same co wcześniej. Krok było słychać w ciszy. Gdy weszłam na chodnik, telefon znowu zawibrował. Ten sam numer. Kolejna wiadomość. Oni nie są twoim największym problemem. Zatrzymałam się. Serce drgnęło. Nadawca pisał dalej. Prawda nie jest w tym domu. Jest tam, skąd uciekłaś. Podniosłam wzrok, czując, że ta historia dopiero zaczyna odsłaniać właściwe oblicze. Od chwili, gdy opuściłam ten dom, nie minęło wiele dni, a mój telefon już przestał milczeć. Wiadomości, połączenia, przerywane, jakby wysyłane w pośpiechu bez planu, a jednak z nadzieją. Najpierw Helena. Wiadomości przesycone tonem pokory, której u niej nigdy nie znałam. Błagała. Pisała, że potrzebujemy siebie nawzajem, że rodzina nie powinna się rozpadać. Zrozum mnie, Olguś. Nie chciałam cię skrzywdzić. Byłam zagubiona. Potem przyszły nagrania od Szymona. Fragmenty naszego życia sprzed 5 lat. Nasz ślub. Pierwsze uderzenia serca Darii na USG. Śmiech, śpiew. Obrazki, które miały wywołać we mnie tęsknotę, ale tylko podkreśliły, jak bardzo ich nie było, kiedy ich najbardziej potrzebowałam. Żadne z nich nie użyło słowa tej przepraszam. W tych próbach pojednania nie było skruchy. Była tylko nadzieja, że mogę być ratunkiem, że znów wezmę na siebie odpowiedzialność za ich błędy. Nie odpowiedziałam na nic. Milczenie było moim wyborem, odpowiedzią, której oni nie potrafili znieść. Minęły 3 tygodnie. Wróciłam do domu przy ulicy Grodzkiej, by sprawdzić postęp przeprowadzki. W dokumentach ustaliliśmy wyraźnie. Do końca miesiąca dom ma być pusty. Ale nie był. Przekraczając próg, poczułam coś znajomego. Nie zapach, nie dźwięk, lecz to niepokojące wrażenie, że nic się nie zmieniło. Ta sama kanapa, te same poduszki, brak kartonów, brak śladów przygotowań. Helena siedziała w fotelu z filiżanką herbaty, jakby cała sytuacja była tylko chwilowym zamieszaniem, które samo się rozwiąże.
Gdy mnie zobaczyła, odłożyła filiżankę na spodek i wstała, powoli, z teatralną powagą. Pomyśleliśmy, że mogłabyś jeszcze to przemyśleć, powiedziała cicho, prawie jakby miała nadzieję, że jej słowa ukryją fakt, iż złamała umowę. Nie przyszłam tu negocjować, odpowiedziałam bez cienia wahania. Zbliżyła się, ręce skrzyżowane w sposób, który miał sugerować bezbronność. Jej oczy były pełne błagania. Szymon. On próbuje zacząć od nowa. Szuka pracy, ale nigdzie go nie chcą. A jego nowa żona jest w ciąży. Oni nie mają dokąd pójść. Słowa uderzyły we mnie jak cisza po uderzeniu pioruna. Przez sekundę nie odpowiedziałam. Patrzyłam na nią i próbowałam zrozumieć, czy naprawdę wierzy, że to mnie przekona. A ja miałam dokąd pójść? Zapytałam spokojnie, chłodno. Cisza. A potem ja spałam na cienkim materacu w akademiku, w którym śmierdziało pleśnią. Pracowałam w 3 miejscach dziennie, z niemowlakiem w nosidle. Pani teraz oczekuje litości? Helena przełknęła ślinę, ale nic nie powiedziała. Nie było już miejsca na kłamstwa ani manipulacje. Wtedy wszedł Szymon. Był blady, zmęczony, z papierosem w dłoni, którego zgasł, zanim zdołał go zapalić. Usiłował uśmiechnąć się, ale jego twarz była spięta. Olga, proszę. Podszedł do mnie i wyciągnął rękę. Jesteśmy rodzicami Darii. To nas łączy. Zawsze. Odsunęłam się natychmiast. Reakcja była instynktowna. Jego dotyk był dla mnie jak przypomnienie. Nie dotyk człowieka, który chroni, ale tego, który odchodzi. Ty nigdy nie byłeś ojcem, powiedziałam. Ona miała tylko mnie. I nigdy was nie potrzebowała. Szymon zamarł. Nie miał już żadnej tarczy. Kazimierz, siedzący cicho w rogu, obserwował wszystko z uwagą. Jego obecność była ciężka, ale nie napastliwa. Wreszcie odezwał się. Nie nalegaj, Szymonie. My już nie mamy prawa. Nie pogarszaj tego jeszcze bardziej, niż już to zrobiłeś. Szymon spuścił głowę. Helena, widząc, że traci grunt, spróbowała jeszcze raz. Olga, chcesz nas zostawić bez dachu nad głową? Po tym wszystkim? Spojrzałam na nią długo, jakby chciałam zapamiętać ten moment. Ostatni raz, kiedy próbowała odwrócić rolę. Zostawię was z tym, z czym zostawiliście mnie, z ciężarem wyborów. Nie ja go nałożyłam. Jej twarz zbladła. I nagle to nie ja byłam tą, która prosi. Ich dom nie był już ich. Ich wpływ nie był już realny. Przestałam być dziewczyną na łasce ich decyzji. To oni byli na mojej łasce teraz.
Szymon usiadł ciężko na fotelu. Spojrzał na mnie, ale nie potrafił dłużej utrzymać kontaktu wzrokowego. Zobaczył w moich oczach coś, czego nie znał. Siłę, która przetrwała ich milczenie. Helena osunęła się na krzesło, cicho płacząc. Ale to już nie była rozpacz, której mogłabym współczuć. To była utrata władzy, rozpad iluzji, że wszystko da się jeszcze cofnąć. Kazimierz podszedł do mnie. Jego kroki były spokojne. Co zamierzasz zrobić, jeśli nie wyjdziemy? Spojrzałam mu prosto w oczy. Prawnie was usunę. Nie powiedział nic więcej, tylko skinął głową. Zasłużyliśmy na to. Obróciłam się i ruszyłam do drzwi. Po raz pierwszy od wejścia poczułam, że ta przestrzeń nie jest już miejscem bólu. To była scena, na której zakończyłam coś, co przez lata mnie niszczyło. Na zewnątrz telefon zawibrował. Znowu ten sam numer. Kazimierz też nie powiedział to da. Tylko tyle. I to wystarczyło, by coś się we mnie napięło. Zatrzymałam się. Zmarszczyłam brwi. Czytałam wiadomość jeszcze raz. Zbyt precyzyjna, zbyt osobista. To już nie były groźby. To było ostrzeżenie. Szukaj noszy z napisem G38. Tam wszystko się zaczęło. Poczułam, że to, co było osobistą historią, wcale nie kończy się tutaj. To dopiero początek. Minął miesiąc. Dom był pusty. Nie było żadnego pożegnania, żadnej wiadomości. Ani słowa. Pewnego ranka weszłam do środka i zastałam tylko echo dawnych krzyków. Kazimierz zabrał wszystkich do małego domu swojego brata w Nowym Sączu. Wysłał lakoniczną wiadomość do kancelarii mojego adwokata. Opuszczamy dom. Powodzenia. Nic więcej. Zatrudniłam ekipę remontową. Nowi ludzie, nowe dłonie, nowy początek. Zmieniliśmy wszystko. Ściany, podłogi, meble. Wszystko, co pachniało przeszłością, zniknęło z przestrzeni. Ale nie z pamięci. Któregoś dnia jeden z robotników zawołał mnie z piętra. Pani Olgo, coś tu jest. Wskazał na odkryty fragment podłogi przy ścianie sypialni. Zerwany był listwa przypodłogowa. Za nią dwa małe przedmioty. Zobaczyłam je i poczułam, jak serce zamiera. Mały, wyblakły smoczek. Niebieski. I stary, brudny króliczek z urwanym uchem. To nie była pamiątka. To była resztka tamtej mnie. Dziewczyny, która nie wiedziała jeszcze, że zostanie wyrzucona z tego domu. Dziewczyny, która myślała, że wszystko da się uratować. Usiadłam na zimnej podłodze i trzymałam te rzeczy przez długą chwilę. Nie płakałam. Tylko patrzyłam. Oddychałam głęboko. I zrozumiałam. Ta Olga już nie istnieje. Nie żyje.
Kilka miesięcy później drzwi nowej siedziby Daria Events otworzyły się po raz pierwszy. Eleganckie wnętrza, zapach świeżej farby i drobnych kwiatów. Goście przyszli licznie, nie tylko klienci, ale i media. Byli ciekawi kobiety, która zniknęła na lata, a teraz wróciła, nie jako ofiara, ale jako właścicielka własnej przyszłości. Daria biegała między dorosłymi, w białej sukience i złotych balerinach, z włosami spiętymi w kok i spojrzeniem, które mówiło więcej niż 1000 słów. Obserwowałam ją z dumą, która ściskała gardło. Obok mnie stała Agnieszka, ta sama, która dała mi miejsce, kiedy nie miałam dokąd pójść. Teraz była moją wspólniczką. Nasze dłonie spotkały się w krótkim uścisku. Nie wierzę, że to się udało, szepnęła. Udało się, bo nie miałyśmy innego wyjścia, odpowiedziałam. Wieczorem, kiedy światła przygasły, a goście się rozeszli, telefon znów zawibrował. Profil anonimowy. Wiadomość krótka. Myślisz, że wygrałaś? Myślisz, że to koniec? To dopiero początek. Zamknęłam ekran. Zablokowałam numer. Cisza. Nie zamierzałam więcej żywić demonów. Kilka miesięcy później, kiedy przyszłam odebrać Darię ze szkoły, zobaczyłam ją. Stała pod ogrodzeniem. Ubrana w zniszczony płaszcz, włosy w nieładzie. Twarz zgaszona, oczy puste. Helena. Gdy mnie zauważyła, uniosła rękę niepewnie, jakby sama nie była pewna, czy powinna to zrobić. Cześć. Jej głos był niemal szeptem. Czy mogę tylko z daleka zobaczyć wnuczkę? Zatrzymałam się. Spojrzałam jej prosto w oczy. Nie. Drgnęła. Nie zareagowała od razu. I nie czekaj więcej, dodałam. Jej usta zadrżały, ale nie odpowiedziała. Wiedziała. Wiedziała, że ta rozmowa była końcem, że nie było już przestrzeni dla przebaczenia. Jej twarz na moment wykrzywiła się w gniewie, złość, nienawiść. Ale nie miała już czym atakować. Odwróciłam się. Poszłam po Darię. Lata później. Kuchnia była ciepła od herbaty i pary z gotującego się mleka. Daria miała już 16 lat, dojrzała, mądra, ale pytanie, które zadała, miało w sobie coś dziecka. Mamo, kto jest moim ojcem? Odłożyłam filiżankę. Wzięłam oddech, długi i cichy. Spojrzałam na nią siedzącą naprzeciw mnie. Była moim lustrem i moim przeciwieństwem. Nazywa się Szymon, powiedziałam. Ale nigdy nie był twoim ojcem. Milczała, słuchała, nie przerywała. Opowiedziałam jej wszystko. Bez nienawiści, bez cenzury. Fakty, ból, decyzje, samotność i przebudzenie.
Kiedy skończyłam, jeszcze przez chwilę nie mówiła nic. Potem wzięła łyk herbaty i spojrzała na mnie. Czyli zrobiłaś to wszystko sama? Tak, odpowiedziałam. Głos mi zadrżał. Nie z emocji, z prawdy. Więc jestem tylko twoja. A ty jesteś tylko moja. Uśmiechnęła się. I po raz pierwszy od lat uśmiechnęłam się razem z nią. Prawdziwie. Zrozumiałam wtedy coś ważnego. Nie wygrałam z nimi. Wygrałam, bo nie pozwoliłam, żeby mnie zniszczyli. Wygrałam, bo przetrwałam. Nie zemściłam się. Przetrwałam i pozostałam sobą. Nie potrzebowałam ich przeprosin. Nie potrzebowałam ich obecności. Potrzebowałam tylko siebie. I jej.